Witamy na konferencji prasowej. Stelmet Falubaz pokonał Marmę Rzeszów 50 do 30, 59 do 50-39. Z nami trener drużyny gości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę podsumować ten mecz. On był dosyć zacięty, waleczny, do 11 biegu była bardzo wyrównana walka, no ale jednak zostaliście pokonani. Jak pan to widzi?
Ja na wstępie chciałbym podziękować Zielonogórzanom za to, że po tej tragedii, jaka nas spotkała na Wyspach Hania, zgodzili się przełożyć to spotkanie i odjechaliśmy je w późniejszym terminie. Myślę, że gdyby współpraca pomiędzy wszystkimi klubami układała się tak jak może się, jak widzimy, układać, to ten sport byłby dużo fajniejszy. No, może nie fajniejszy, ale <laughs> byłoby przyjemniej. Spotkanie fajne, no, odjechaliśmy chyba dobre spotkanie jako drużyna. No niestety końcówka Zielonogórzan była lepsza i podjechali nam i nie udało się tutaj sprawić niespodzianki, ale myślę, że spotkanie mogło się podobać i na pewno kibice, którzy byli tutaj na stadionie, nie żałowali, że dzisiaj przyszli na dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję. Grzegorz Walasek, dzisiaj bardzo dobry mecz w twoim wykonaniu, 13 punktów, gratuluję. Powiedz nam, jak się czujesz na zielonogórskim torze?
Na każdym innym. Czuję się dobrze wtedy, kiedy w miarę jestem szybki. Dzisiaj udawało mi się dobrze wychodzić spod taśmy. Same dwójki, ale wynik jakiś taki przyzwoity.
Jest z nami Andreas Jonsson, zdobywca również 13 punktów. AJ, how do you feel?
Tired. <laughs> It was close. They were really good. They make really good starts in the beginning, and we were only a few points ahead on the time, and <clears throat> we knew it was going to be tough in the end. And actually, it was a little bit easier than I expected. I thought it's going to be a last heat decider, but we could finish the meeting before that, and I was really happy about it because it was too much stress for me to have a last heat decider. <laughs> But I'm really happy about the team. Everybody fighted. Some guys had problems with the bikes, but everybody kept their heads up and they were fighting to the end. And this was the team is all about. I think that everybody did a great job in the team today, and really happy to be a part of it.